Jak wyglądają i ile kosztują wiralowe sukienki House of C B? To miejsce, w którym naprawdę można się poczuć jak milion dolarów. Do przymierzalni wzięłam modele, które najbardziej wpadły mi w oko. Sukienka z bolerkiem wydawała mi się bardzo urocza, ale gdy ją przymierzyłam, bolerko było na mnie stanowczo za duże. Ale na mojej przyjaciółce wyglądało już świetnie. A jej cena wyniosła dwieście sześćdziesiąt dwa euro. Kolejna suknia była w bardzo takim wizytowym, bankietowym stylu. Gdybym miała zostać pierwszą damą, wyszłabym właśnie w tej sukience. Ten rozploszowany dół był mega, totalnie mnie urzekł. Szkoda tylko, że jej cena była zabójcza, bo aż dwieście osiemdziesiąt osiem euro. Świąteczna sukienka była niewypałem w mojej opinii, ale prawdopodobnie to przez za duży rozmiar. Próbowałyśmy ratować sytuację, ale zostawię to bez komentarza. Jej koszt to dwieście sześćdziesiąt dwa euro. Dużo ładniej prezentowała się na manekinie. Szara idealnie trzymała biust. Była skromna i zarazem nieskromna. Ogromnym plusem było to, że można było ją regulować za pomocą gorsetu. Wyglądała na bardzo dopasowaną, ale zobaczcie, miałam w niej jeszcze sporo luzu. Kosztowała dwieście trzydzieści pięć euro. Jak myślicie, na jakie okazje mogłabym ją założyć? No i ostatnia pudrowo-różowa perełka. W tym połyskującym satynowym materiale czułam się jak cukiereczek. Kosztowała dwieście czterdzieści osiem euro. Co myślicie o tych sukienkach? Są warte swojej ceny?